Witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, na kanale Filiżanka Kawy z Wróżką. Bardzo gorąco zapraszam do wysłuchania. Dzisiaj, moi drodzy, jest oczywiście nowa filiżanka, znaczy się nie nowa, ale nowy odcinek w tym sensie. I zobaczmy, co tu się dzieje. A troszkę się dzieje. Tu, moi kochani, jest tak jak przedstawiona według mnie postać, która czegoś żałuje. Czegoś żałuje, że mm, tu mogło być coś powiedziane za dużo do kogoś i możecie tego żałować. To jest też, moi drodzy, z boku patrząc, można powiedzieć, że tu jest taka na gałęzi, jak gdyby była papuga, dużo wiadomości, jakiejś komunikacji koło Was w tej chwili. Może też plotki, jakieś pomówienia, które też nie są prawdziwe. Tu jest smutek. Żal też, że Wy coś mogliście powiedzieć w przeciągu może kilku dni, tak do tygodnia, czegoś żałujecie, że coś zrobiliście, że coś albo podpisaliście, albo powiedzieliście. Także taka sytuacja mi się tutaj pokazuje. Dobrze, zobaczmy, co mamy tu. Bardzo równo w ogóle jest rozłożona tu, moi drodzy, ta filiżanka, te fusy w zasadzie, tak. Bardzo równiutko, czyli to wprowadza harmonię życiową, ale jednocześnie tutaj są jakieś wybory, moi drodzy, zobaczcie. Dwie krople i mm, mogą to być życiowe wybory przed Wami. Nie do końca jakaś jasna sytuacja, niewyjaśniona. Tak jak gdyby też to było jakieś wahanie. Wybór. Inicjały A T, które się pokazały. Wybór. Tu macie na pewno wybór, moi drodzy. Jest jeszcze drobna, mała literka, tak jak gdyby to było F, ale małe. Na pewno, moi kochani, tutaj jest jakaś ukrywana sprawa. Jest taki kotek. Ukrywana sprawa przed Wami. I tam też widziałam, tak jak gdyby na froncie, że tu czekają Was jakieś informacje, ale też Możliwe, że wspominanie tego, co się zrobiło, tak jak powiedziałam, nie tak chcieliście coś zrobić, ale wiadomo, ten się nie myli, kto nic nie robi, tak? Także tutaj nie martwcie się, bo jeszcze tutaj różne rzeczy mogą się wydarzyć. Także niejasne sytuacje, te niejasne sytuacje, kiedy to się może, moi drodzy, wyjaśnić? Ja myślę, że w ciągu od trzech do siedmiu najbliższych dni, czyli do tygodnia czasu, wiele rzeczy zobaczycie w innej perspektywie, z innej może perspektywy, wiele może się wyjaśnić. Dobrze, inicjał E. Dalej. Tutaj też dźwigacie jakieś nie swoje, moi kochani, ciężary. Też tak jak gdyby była osoba, może taka wróżka na miotle, ktoś taki tutaj przebiega. I to widać, tak, że tak jak gdyby sprawy jakieś tajemnicze. Ktoś może też uznawać ciebie dokładnie jako osobę bardzo tajemniczą, a nawet bym powiedziała, że taką no, wróżkę, czarownicę, czarodziejkę. Także tak to tu wygląda. Też, moi mili, tutaj jest coś takiego, że tak jak gdyby z tej strony osoba trzyma coś w ręku okrągłego. To jest takie kółeczko, koło. Koło to jest też, moi drodzy, zasłużony sukces, który na Was czeka. Cały czas ten y, sukces na Was czeka. To jest jakiś okrąg. Możliwe, że też będą ważne w tej chwili, jakieś miały znaczenie dla Was okrągłe symbole. Mhm. I to mogą być jakieś, no nie wiem, monety stare. Możecie, no nie wiem, jak ktoś kolekcjonuje, czy mieć do czynienia z przedmiotami okrągłymi. Podstawki jakieś pod szklanki, filiżanki, kubki, czy też okrągłe zegary, okrągłe jakieś pudełeczka. No co tam jeszcze jest okrągłego, także możecie mieć do czynienia z takimi jakimiś przedmiotami. No wiadomo, że każdy coś będzie tworzył może, no możliwe, że coś wytwarzacie ręcznie i też będziecie mieć do czynienia. Tutaj jest jeszcze wysiłek pokazany na najbliższe siedem dni. Wysiłek, który jest związany albo z pracą, albo ze szkoleniem, doszkalaniem się czegoś. Jakiś certyfikat na Was czeka.
Jesteście w środku tak jak gdyby załatwiania jakiejś sprawy z dokumentem, właśnie z certyfikatem, z dyplomem. Może będziecie już wkrótce coś odbierać. Bardzo duża intuicja w tym tygodniu, w najbliższych dniach, można powiedzieć, siedmiu, czyli tak mówię w tygodniu, bardzo duża intuicja, dużo spraw, które no, przeważą, wyjaśnią się, nie będzie już takiego wahania, jaki jest w tej chwili. Tak, tu, moi drodzy, też będziecie może mieli taką sytuację, z kimś będziecie rozmawiać, to może być jakaś starsza, doświadczona osoba, która może właśnie Wam pewne rzeczy podpowiedzieć, pomóc, wyjaśnić. No jest ktoś taki koło Was, kto będzie jakąś miał wskazówkę. No dobrze, dobrze, kochani. Będzie jakaś wskazówka, będzie jakaś sytuacja, która pomoże Wam, albo osoba, albo sytuacja. Ten znak zapytania też zniknie z Waszego życia. No fajnie. Filiżanka, moi drodzy, taka dosyć poukładana, ale będzie to życie Wasze przebiegać bardzo dynamicznie, bardzo, bardzo szybko i tak powiedziałabym składnie. Więcej planowania i tutaj to się sprawdzi w tym tygodniu, że to zaplanowane te rzeczy, to wreszcie jakoś się ułoży wszystko, jakoś tak będzie miało ręce i nogi, jak to się mówi, tak? Także takie działanie z planem. No dobrze, kochani, tutaj też ktoś może wymieniać łóżko, jakąś pościel w najbliższym czasie. No coś takiego mi się pokazało. Dobrze, na razie to wszystko z filiżanki. Zobaczmy, co mamy na spodeczku. Tutaj też siedem, czyli tak naprawdę siedem dni, siedem spraw. siedem dni tygodnia. Tutaj druga siódemka. Będzie dużo, moi drodzy, Wiadomości bardzo, tak jak powiedziałam, z frontu. Dużo wiadomości, dużo plotek, jakaś tajemnica spora się wyjaśni. Idzie do Was tak naprawdę poprawa, tak? Moi drodzy, kolejna siódemka. Już można powiedzieć, że tych siódemek jest trzy, czyli też tak naprawdę wyjaśnienie i niespodziewane jakieś wiadomości, pieniądze, które przyjdą, powrócą do Was. Może kiedyś pożyczyliście pieniądze, może z niespodziewanego źródła pieniądze, które idą. Mnóstwo wiadomości tutaj jest. Tak. Podejrzewam, że jak ten tydzień się ułoży, zależy też w dużej mierze od Was. Czy Wy będziecie działać stanowczo, czy będziecie działać chaotycznie? Wszystko jest w Waszych rękach. Wszystko jest zaplanowane, bo czy będzie stało do góry nogami, czy na głowie, tak, to Wasze życie, czy Wy zapanujecie nad tym chaosem, to też zależy od Was. Jesteście w centrum uwagi. No dobrze, tutaj też wychodzą włosy komuś, ja widzę. Będziecie kupować jakieś akcesoria do włosów, będziecie zapobiegać wypadaniu włosów. To może być jakaś, nie wiem, jakiś szampon, jakaś szczotka, jakiś masażer do włosów, coś, co masuje, coś, jakiś środek, jakieś serum, coś, jakaś odżywka, no nie wiem, coś będziecie robić, zapobiegać. Co ja tu jeszcze zobaczyłam? Podwójne A, podwójne A, A, A. No tutaj mogą iść takie osoby w waszym kierunku o tych inicjałach. Też, moi drodzy, w najbliższym czasie, tak jak gdyby poprawa stanu zdrowia, lepiej się będziecie odżywiać i jest szansa na stracenie nawet zbędnych kilogramów, ja myślę. Też ja bym powiedziała, że tutaj inicjał E jeszcze. I moi drodzy, tu jest też serduszko, takie malutkie serduszko, albo taka jakaś, no nie wiem, czy to jest jakaś taka bransoletka z serduszkiem, coś mi się tutaj tak kojarzy. Może otrzymacie jakiś prezent, albo też Moi drodzy, jest tutaj też kolejne takie drobniutkie serduszko. Ktoś okaże Wam szacunek, ktoś Wam może się oświadczyć, a nawet ja bym powiedziała, że tutaj może być bardzo sympatycznie, jakieś spotkanie nagłe, zaproszenie gdzieś. No pieniądze definitywnie idą do Was. Jest y, tu pokazane, co idzie jeszcze do Was. Dużo jeszcze jest tak naprawdę w Waszych rękach. Nie w tym tygodniu. Nie stójcie z boku, tylko działajcie. Działajcie naprawdę bardzo stabilnie. Tak, z planem. Kończą się jakieś ograniczenia. Tu zaczynacie naprawdę dużo spraw nowych. Uczuciowo właśnie w relacjach, nie tylko, ale w życiu zawodowym też jest coś nowego. Ale najpierw tak jak gdybyście jeszcze coś musieli domknąć, zamknąć. Tu jest z kimś rozmowa, jest kolejne serce, moi drodzy, tu jest miłość, ktoś wychodzi do Was z miłością, ktoś wychodzi do Was z sympatią, z uczuciem. Nie stójcie z boku, nie przyglądajcie się, tylko działajcie. Może tej miłości nawet ktoś się nie spodziewać, to może przyjść znienacka. Także bardzo ładnie to wygląda. Co karty dopowiedzą? Co karty dopowiedzą nam do tego czytania? Już tak naprawdę były karty anielskie. Zobaczmy karty intuicyjne dzisiaj. Co dopowiedzą karty intuicyjne? Co dopowiedzą? Spotkanie, no właśnie. Czeka cię spotkanie z mężczyzną. Tu jest fontanna. Może być i fontanna. Czeka cię jakieś wyjaśnienie. Przeszkody, które będą i zmiana. Także możliwe, że zmiana, tutaj pokazała się zmiana zawodowa, ale też może być to zmiana urzędowa. Czeka ciebie jakaś informacja w przeciągu siedmiu dni. I tu, moi drodzy, bankiet.
Bankiet, czyli świętowanie spotkania jakieś, spotkanie, bankiet, sprawy urzędowe, informacje od urzędu, zmiany, ale też zdrowie. Zajmiecie się, moi drodzy, swoim zdrowiem. No i wyszła oczywiście miłość. Miłość albo przyjaźń, tak? Większa tolerancja, zrozumienie, szacunek. Możecie bardziej na kogoś liczyć również. No dobrze, jeszcze sobie oprócz kart intuicyjnych, bo tak szybko właśnie chciałam, dopowiemy sobie kartami, jaki cel jest w tym tygodniu. Jaki cel, moi drodzy, albo cele bardziej bym powiedziała. Co przyjdzie, jaki, jakie cele przyjdą. Praktyka. No tutaj będziecie się albo czegoś uczyć, no doszkalać jeszcze na pewno. Szkoła, no właśnie, cele na ten tydzień. Odpowiedź, której potrzebujesz, to jest zaangażowanie właśnie, moi drodzy, w naukę, w wiedzę. Tutaj, tak, i jeszcze dalej. No jest, moi drodzy, obfitość, ale ta obfitość niekończąca się i tu dla niektórych to będzie, moi drodzy, bardzo duża troska o to, co jemy. Tak, yy, także będziemy sobie, moi drodzy, stawiać jakieś granice i będziemy yy, na przykład na jakiejś diecie. I sprawiedliwość w tym tygodniu do Was przyjdzie, także to mogą być jakieś sprawy związane z urzędami, tak jak wcześniej powiedziałam. Sprawy, moi drodzy, które się rozwiążą i dadzą Wam wolność. Także tak to wygląda. No i co tutaj jeszcze, jakie cele, moi drodzy, na ten tydzień? Jesteś osobą, która coś buduje, coś tworzy. Tak jak widziałam tutaj od początku, dużo rzeczy się zadzieje i będziecie zdolni, aby coś nowego wykreować, zbudować i będzie bardzo dużo w tym sensu, będziecie widzieć. Także to jest bardzo ważne, że nie dość, że będziecie coś tworzyć nowego, to będziecie widzieć w tym sens. Moi kochani, ale jeszcze Wszechświat. Co Wszechświat chce przekazać? Czym Was, moi drodzy, Wszechświat obdaruje w tym tygodniu? Czym Wszechświat obdaruje w tym tygodniu? Czym Wszechświat? Trzy rzeczy.
Bądź wdzięczny za wszystko, co masz, to na pewno wszechświat podpowiada. Tutaj wyraź swoją wrażliwość, nie chowaj swoich cech takich i wrażliwości, takiej może nawet empatii, oryginalności i tego wszystkiego, co naprawdę jest twoim wewnętrznym ja. Archanioł Gabriel się pokazał. Tu jest, moi drodzy, wiadomość, że będziesz bardzo kreatywny i żebyś był bardzo kreatywny i tak naprawdę z nadzieją patrzył. To jest twój anioł stróż w tym tygodniu, można powiedzieć, w tych najbliższych dniach. Dostaniesz oświecenie, nagłe oświecenie. To będzie taka duchowa y, sytuacja, która cię rozwinie. Oświecisz się nagle. I znowu, zobaczcie, ile świętych jest. Archanioł Rafael. Yy, także tu, moi drodzy, ten Archanioł Rafael poprowadzi cię i uzdrowi tak naprawdę twoje ciało, umysł i mentalnie wszystko. Głowę, ciało i umysł. No dobrze, miej odwagę to wszystko wykonać w tym tygodniu. I moi drodzy, czeka cię jakaś konfrontacja. Konfrontacja, ważna rozmowa z kimś. Mądrze wszystko tak naprawdę rozpatrz, załatw. Także tyle, moi kochani. Tak dużo i tak mało, można powiedzieć. Twoja intuicja też powinna Cię doprowadzić, moi drodzy, do sedna w tym tygodniu. Zawierz swojej intuicji, bo ta intuicja nigdy Cię nie zawodzi. No dobrze, kochani, bardzo gorąco pozdrawiam. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego i życzę bardzo miłego popołudnia i wieczoru. Pozdrawiam.